Ło, patrzcie tutaj. Super. O mój Boże, patrzcie. Już mi się ciągnie. <laughs> Hej moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie corn dogi w środku z serem cheddar i mozzarella. Przeglądałam wcześniej kiedyś takie przepisy i dzisiaj mam ochotę sobie taki zrobić, więc do naszych corn dogów będziemy potrzebować, tutaj są dwie parówki, 120 g mąki, jakieś 120 ml mleka, bułka tarta, 1/4 łyżeczki soli. Tutaj mamy ser cheddar i ser mozzarella, niestety taki w kulce, ponieważ nie mogłam znaleźć takiego twardszego, więc no cóż, jakoś sobie poradzimy. Normalnie stosujcie sobie ten twardszy. Jedno jajko, olej, na którym będziemy smażyć nasze corn dogi. Do tego zrobimy sobie jeden corn dog też z ziemniakiem. Zaraz Wam pokażę, jak to dokładnie zrobić. I potrzebujemy, tutaj mam musztardę i salsę taką. No więc tak, przejdźmy już do naszego przepisu. Na pewno też jesteście ciekawi, jak to wejdzie. Więc najpierw dajemy naszą mąkę. Nie wiem, czy tam wszystko, chyba nie na te dwa corn dogi. Nasze mleko. Jedno jajko. Tą sól, 1/4 łyżki soli. I teraz wszystko ze sobą mieszamy. Tak powinna wyglądać nasza masa. Może być troszkę gęstsza, jeżeli chcecie. Teraz pokroimy sobie ziemniaczka. Ja go tylko umyłam i kroimy tego ziemniaczka w taką mniejszą kosteczkę. No i tak, te parówki przycinamy sobie na pół. Tutaj mam już ziemniaczki pocięte w taką kosteczkę, jak widzicie, jest dosyć nieduża. Wkładamy sobie tą parówkę na nasz patyczek, nasz ser i zrobię to może w ten sposób. I damy sobie jeszcze troszkę mozzarelli. Więc tak, przelewamy sobie tą masę do jakiejś w sumie wysokiej szklanki. Mieszamy troszkę. Obtaczamy w bułce. Tak wyglądającego teraz wkładamy na głęboki olej. Bu! I tak wygląda nasz pierwszy. 2 minutki z jednej, 2 minutki z drugiej i tak fajnie wygląda. Pora na drugiego, więc nabijamy kiełbaskę. Sobie dwie mozzarelle zamiast jednego sera cheddar i jednej mozzarelki. Wkładamy do naszego ciasta. Toczamy w bułce. Teraz obtaczamy sobie w naszych ziemniaczkach. I tak powinien wyglądać. Ponownie wkładamy na gorący olej. Wyciągamy. Ohoho, zobaczcie, tutaj już się... O mój Boże. Tutaj już się troszkę serek wytapia, ale to dobry znak, że w środku będzie fajny, ciągnący się. Ten jest z ziemniakami. Wygląda o wiele lepiej. Jest troszkę grubszy, a taki zwykły, ale tutaj mamy dwa różne rodzaje sera, ser cheddar i ser mozzarella, a w tym tylko mozzarella.
Ło, patrzcie tutaj. O, super. To co, próbujemy. O mój Boże, patrzcie. Już mi się ciągnie. <laughs> O, jakie dobre, bardzo dobre. Teraz sobie jeszcze poleję troszkę musztardą i będzie przepyszne. Także zachęcam Was do zrobienia czegoś takiego. Jeszcze Wam z bliska pokażę, jak to wygląda. No dalej jest ciągnący się. Zaraz sobie dokończę jedzonko. Poczekam, aż wystygnie, bo jest za gorący. Macie środek. I co? I widzimy się jakoś pojutrze. To do zobaczenia. Pa!